Proszę Państwa, jaką fajną perełkę znalazłem z 2005 roku. Już spieszę się z Państwem podzielić tymi rewelacjami, jakie wspaniałe państwo mamy za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Już w 2005 roku wprowadzali, jeszcze zanim wygrali wybory, bo przypomnijmy, że PiS rządził już od 2005 roku. Wprowadzali, proszę Państwa, program Tanie Państwo. Niektórzy się domagają, żeby jakiś program napisać, bo oni czytają, oni programy czytają, proszę Państwa. W programach wszystko można napisać. Jeżeli ma się do czynienia z ludźmi, którzy dziwnie się zachowują, no to mamy jak w banku, że nic z tego nie wyjdzie albo będzie jeszcze gorzej, więc nie na takie rzeczy powinniśmy zwracać uwagę jak programy. No więc w programie Prawa i Sprawiedliwości Tanie Państwo było mnóstwo ciekawych rzeczy, już Państwu czytam. Ograniczenie zatrudnienia w administracji państwowej o 20%, proszę Państwa. Likwidacja Rządowego Centrum Studiów Strategicznych, które to centrum zlikwidowano i powołano w to miejsce Centrum Analiz Strategicznych. Tak więc dotrzymali punktu umowy. Likwidacja Narodowego Funduszu Zdrowia, jak wiemy, jest pięknie zlikwidowany, <clears throat> a także powołanie Głównego Urzędu Skarbowego. To niektóre propozycje PiS zawarte w programie Tanie Państwo, przepraszam. PiS szacuje, że realizacja tego programu przyniesie oszczędności dla budżetu państwa blisko 5,9 miliarda złotych rocznie. Jak wiemy, za Mateusza Morawieckiego teraz już w tych nowych kadencjach rządowych i sejmowych budżet państwa rozrósł się do rozmiarów monstrualnych. Więc nie zmniejszył, tylko rozrósł, tak? No, skąd się rozrósł? No, z pieniędzy nam zabieranych, no przecież nie korporacjom. Pozycje zawarte w Tanim Państwie mają na celu według jego autorów przede wszystkim ble, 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 ble. W swoim programie PiS zapowiada likwidację PFRON, pięknie zlikwidował PFRON, Agencję Nieruchomości Rolnych, proszę Państwa, miał zlikwidować. Agencja Nieruchomości Rolnych została zlikwidowana, rzeczywiście, nie powiem, ale w sposób specyficzny została połączona z Agencją Rynku Rolnego i przekształciła się w Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa. Także też jedna z tych fantastycznych likwidacji. Następnie likwidacja Funduszu Prywatyzacji. Proszę Państwa, już tak daleko pamięcią nie sięgam, ale w internecie nie znalazłem tak na szybko Funduszu Prywatyzacji, ale znalazłem Fundusz Reprywatyzacji. Co ciekawe, proszę Państwa, o Funduszu Reprywatyzacji, czyli miejscu, gdzie można upchnąć swoich kolesiów, jak w poprzednich instytucjach, są dwa zdania w Wikipedii, dwa zdania.
Także taka tajemnicza instytucja, którą mieli zlikwidować i Fundusz Prywatyzacji zamienił się w Fundusz Reprywatyzacji. Miał być zlikwidowany Rządowe Centrum Legislacji. Jest cały czas. Miało być zlikwidowane 12 przedstawiciel Polskiej Organizacji Turystycznej. Działa. Muszę Państwa zapewnić, że działa. Tam się upycha też <laughs> ludzi Prawa i Sprawiedliwości. 16 oddziałów Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Jak wiemy, strasznie zlikwidowana jest ta instytucja. Mieli zlikwidować Wojskową Agencję Mieszkaniową. No to ona się zlikwidowała, ale się przekształciła w inną tam agencję mienia wojskowego. Narodowy Fundusz Zdrowia miał zostać <laughs> zlikwidowany oraz tak zwane środki specjalne. Partia też chce, by po zmianie konstytucji zlikwidować, proszę Państwa, partia chce zlikwidować <laughs> Krajową Radę Radiofonii i Telewizji. No, to strasznie się rwą do tej likwidacji, proszę Państwa. Oraz mieli zlikwidować Radę Polityki Pieniężnej. Na kogo by teraz zrzucali, proszę Państwa, te stopy procentowe i te kredyty, gdyby to było zlikwidowane? No nie zlikwidowali, tak? Projekt Taniego Państwa, proszę Państwa, ludzie takie bzdury czytali i dlatego głosowali na Prawo i Sprawiedliwość. Projekt Taniego Państwa przewiduje również wprowadzenie standardów wyposażenia administracji, między innymi przez zmniejszenie liczby samochodów służbowych o około 40%. Urzędnicy pewnie mieli chodzić pieszo lub hulajnogami. Oszczędności z tego tytułu będą 20 milionów złotych rocznie. Dziś 20 milionów to, proszę Państwa, jak tylko machnie Morawiecki ręką, to mu te 20 milionów lub od jego któregoś ze sług wpada do kieszeni któregoś z kolesi. A tu, proszę Państwa, urzędników przerzucić na komunikację miejską albo na rowery, żeby 20 milionów złotych. Proszę Państwa, no to dziś wiemy, że to jakaś dziecinada była ten ich program, ale był napisany, wszyscy mogli się zapoznać. No i oczywiście likwidacja też telefonów komórkowych, służbowych. Nic nie napisali, czy będą na przykład gołębiem wysyłać jakieś informacje. Oraz wprowadzenie zakazu rozmów prywatnych z telefonów komórkowych i stacjonarnych. No, przyszły czasy abonamentów bez limitu połączeń i w zasadzie przestało mieć to sens. No ale oni tego nie przewidzieli wtedy i to miało dać 8 milionów złotych rocznie. Partia zapowiada też zmniejszenie środków finansowych na wydatki reprezentacyjne. Oj, tak zmniejszyli wydatki na cele reprezentacyjne, że normalnie już ledwo zipiemy. PiS chce też sprzedać 10 tysięcy samochodów używanych z administracji publicznej. Proszę Państwa, no najprawdopodobniej to zrobili, bo w ramach tego dokupili takich nowych, drogich limuzyn, o czym często Państwo jesteście informowani. Także dotrzymali słowa, sprzedali 10 tysięcy gratów, a kupili limuzyny.
Dlatego się dług też powiększył. Zapowiadali również wprowadzenie zakazu prowadzenia i budowy przez jednostki administracji państwowej ośrodków wypoczynkowych, pałaców i zamków. A, tak, Pałac Saski to jest chyba ten ostatni projekt w ramach likwidacji budowy pałaców. To się czyta jak naprawdę, to się z zapartym tchem. Ja bym na nich zagłosował, gdybym był głupcem albo niedoświadczonym człowiekiem w polityce. Projekt Tanie Państwo przewiduje ponadto wprowadzenie bardziej efektywnego systemu ściągania podatków. O, tu za to, przyznajcie, trzeba ich pochwalić, prawda? W tym celu powołany ma zostać Główny Urząd Skarbowy, podległy ministrowi finansów, który według PiS przeprowadzi reformę aparatu skarbowego i będzie skutecznie nadzorował pracę administracji skarbowej. No to wiemy, jak ci kolesie od tych przetargów tam bez przetargów pozarabiali, powyprowadzali gdzieś pieniądze na Cypry i inne, tak? Wprowadzone zmiany przynieść mają oszczędności stanowiące około 20% budżetu tych instytucji. Kurde, żeż mać, no 20%. 400 milionów rocznie. Prawo i Pięść zapowiada też wprowadzenie zmian polegających na standaryzacji administracji publicznej, między innymi przez zastosowanie metody opisu i wyceny stanowisk pracy. Każdy może sobie dopasować do tego, co tam sobie wymyśli. Także to jest świetnie. Tak się pisze, proszę Państwa, programy partii, żeby każdy to odebrał życzeniowo, że to akurat, o, to chyba o mnie, to chyba dla mnie. A to nic nie znaczy. Partia opowiada się również za wprowadzeniem nowoczesnych metod zarządzania. <laughs> Kolejna propozycja PiS jest to połączenie Agencji Rynku Rolnego i Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Jakże się ma Armir? No chyba jest. No chyba cały czas jest, tak? A także likwidacja wojewódzkich funduszy ochrony środowiska i gospodarki wodnej, jak wiemy, dzielnie zlikwidowane w funduszach ochrony środowiska. Oprócz tych kolesi z PiS-u też siedzą kolesie z PO i Lewicy, także spokojnie, tam im źryć dają i krzywdy nie zrobią. Ale dużo kolesi też siedzi tam od Kolibra, co startowali tam z list Konfederacji, także nie przejmujcie się. Konfederacja jak dojdzie do władzy, jak nową nadzieję da, to na pewno to wszystko zrealizuje, co projekt Taniego Państwa zawierał. A zawierał także propozycję zmniejszenia środków na administrację w niektórych urzędach centralnych, agencjach i funduszach, na przykład ZUS-ie czy KRUS-ie. No tak, rzeczywiście. Byłem kiedyś na kontroli w ZUS-ie, w sensie jako kontrolowany i proszę Państwa, Na takim krzesełku siedziałem autentycznie z okresu PRL-u, to także chyba tam cięcia jakieś są zrobione. PiS zapowiada też likwidację delegatur urzędów wojewódzkich, zlikwidował oczywiście, oraz zniesienie powielających się wojewódzkich struktur rządowych i samorządowych. Nic nie zrobili, rozbudowali aparat. Kłamstwo, kłamstwo, kłamstwo. Partia chce zlikwidować inspekcję jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych. Że co? No, jeszcze na razie nie zlikwidowali, całe szczęście. Ale proszę Państwa, jak to, jak to? To w marketach byle co mogą nam sprzedawać zagraniczne korporacje. Zresztą wiecie co, chyba jakby ją zlikwidowali, to by nie było żadnej różnicy. Tak samo by nam pociskali te glifosaty i inne G. Zlikwidować miała inspekcję handlową, <laughs> Państwową Inspekcję Sanitarną i Państwową Inspekcję Pracy. Tak, wszystko Proszę Państwa, oni to zlikwidują, nie miejcie żadnej wątpliwości. Jak już wielkie korporacje rozwalą się na terenie Polski, to myślicie, że tego typu agencje będą potrzebne w kraju? Pan dziennikarz lub pan vloger, bloger wytłumaczy nam, że to nie, no po co to utrzymywać? Niech wielkie korporacje, jak wiemy, mają wysokie standardy, niech nie mają tego obciążenia, no i ludzie by tam marnowali pieniądze na dzwonienie do nich, żeby naskarżyć na market. I tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, świetny program miało Prawo i Sprawiedliwość. Co z tego wyszło? Widzimy. Beczka śmiechu.